Materiał jest fragmentem książki Rurarz Spasowski – Żywoty równoległe wokół ucieczek ambasadorów P R L w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Tom pierwszy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, autorstwa Patryka Pleskota. Opracowanie Histmag kropka org we współpracy z wydawnictwem I P N. Czyta Mateusz Balcerkiewicz. Zapraszamy do zakupu książki. Link znajdą Państwo w opisie materiału. Czy dam się przedłożyć ciemności? Nigdy. Sobota dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nie była najlepszym momentem na urodzenie dziecka. Tego właśnie dnia, tuż po cudzie nad Wisłą, rozpoczęciu polskiej kontrofensywy i wybuchu drugiego powstania śląskiego, Anna Spasowska, z domu Szumowska, urodziła syna w szpitalu przy ulicy Żelaznej, w uratowanej przed bolszewikami Warszawie. Powtarzała mu później, że podczas porodu słyszała odległe salwy artyleryjskie. Trudno o lepszy wyróżnik przynależności Romualda do pokolenia Kolumbów. Ojcem dziecka był niemłody już, czterdziestotrzyletni Władysław, lewicowy, z biegiem lat coraz bardziej społecznik, filozof i nauczyciel, bardzo ważna postać w międzywojennym środowisku polskich pedagogów, a następnie marksistów. Cień ojca, który w pewnym momencie nabierze tragicznego charakteru, będzie towarzyszył synowi do końca życia. Władysław Spasowski urodził się w grudniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku w majątku Jakubowszczyzna, obecnie północna Białoruś. Dorastał w rodzinie ziemiańskiej wśród wyjątkowo licznego, nawet jak na ówczesne standardy, rodzeństwa, z którego większość nie dożyła jednak dorosłości. Rodzinna tradycja szukała początków rodu aż w trzynastym wieku. Władysław uczył się w domu, potem w gimnazjum klasycznym w Witebsku. Po śmierci matki z powodu stale radykalizujących się poglądów w zasadzie zerwał związki z konserwatywną rodziną. Zdał maturę i usiłował studiować, dorabiając korepetycjami i dorywczymi pracami. W trwającym dekadę burzliwym życiu studenckim przeszedł między innymi przez Cesarski Uniwersytet w Warszawie, Uniwersytet Jagielloński, uczelnie w Genewie, Bernie, w Szwajcarii poznał między innymi Feliksa Dzierżyńskiego i Lwowie, kształcąc się w zakresie psychologii, filozofii, ekonomii, biologii. Rozległość jego zainteresowań budzi zdumienie. Współpracował przy tym z lewicowymi organizacjami młodzieżowymi i niepodległościowymi. Ostatecznie Władysław skupił się na królowej nauk. Ukończył studia, a w tysiąc dziewięćset ósmym roku obronił w Bernie pracę doktorską z filozofii. Następnie osiadł w Warszawie, gdzie pracował głównie jako nauczyciel renomowanych gimnazjów. Wydał ponadto swe pierwsze opracowania z pogranicza pedagogiki i filozofii. Zofia Nałkowska, z którą miał krótki romans w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, opisała go jako duszę rogatą i dziwaczną, pełną tragiczności i tajemnic. Słowa te okażą się prorocze.
Praktycznie nic nie wiadomo o pierwszej żonie Władysława. Po wybuchu pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset piętnastym roku ożenił się powtórnie w kościele ewangelicko-reformowanym z młodszą o piętnaście lat Anną z Sumowskich, również wywodzącą się z rodziny o tradycjach ziemiańskich, w większości osiadłej w rejonie Wołynia. Mimo że zerwał ze szlachecką rodziną, Władysław związał się z kobietą należącą do podobnego środowiska. Pod koniec wojny zaangażował się w tworzenie zrębów systemu polskiej oświaty. Między innymi w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku pracował jako wizytator w Ministerstwie Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, a rok później zorganizował i stanął na czele państwowych kursów nauczycielskich. Była to instytucja pedagogiczna, która z czasem zyskała dużą renomę. Powszechnie nazywano ją kursami Spasowskiego. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku funkcjonowała jako pedagogium. Takie określenie dobitnie pokazywało znaczną pozycję Władysława i szacunek, jaki zdobył. Po zakończeniu bolszewickiej ofensywy powiększona rodzina Spasowskich osiadła w podwarszawskim Milanówku. Władysław na co dzień pracował w stolicy. Pełnił funkcję dyrektora wspomnianych kursów, ogłaszał kolejne broszury i opracowania, postulując w nich reformę systemu edukacji i poruszając problematykę teorii pedagogiki. Były cenione przez specjalistów, choć też krytykowane, i zapewniły autorowi środowiskową rozpoznawalność. W atmosferze sierpniowego zwycięstwa jedną z tych prac, wydaną jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zadedykował Józefowi Piłsudskiemu. Nie sposób więc przypuszczać, by sprzyjał wtedy komunistom. Polski patriotyzm był w nim silniejszy. Z czasem zaczął słabnąć. W latach dwudziestych znany pedagog włączył się za to w życie towarzyskie elity intelektualnej Warszawy. Do jego bliskich znajomych zaliczali się choćby Tadeusz Boy-Żeleński czy Kazimierz Przerwa-Tetmajer. Na płaszczyźnie zawodowej wyróżniały go doskonała jakość wykładów, społecznikowska pasja, koleżeńskość, gotowość do niesienia pomocy swym uczniom. Trzeba jednak pamiętać, że gdzieś w środku tkwiły w nim owe tragiczność i tajemnice, które zauważyła Nałkowska. Romuald zapamiętał, że jako jedynakowi rodzice poświęcali mu bardzo dużo czasu. W końcu Władysław uznał, że trzeba chłopca zahartować. Gdy miał siedem lat, ojciec wysłał go na pół roku do szkoły z internatem dla sierot w Spale. Potem pokazywał mu realia życia stołecznej biedoty. Niekonwencjonalne metody wychowawcze odbiły się na zachowaniu i osobowości Romualda. Wysoki, astmatyczny, nad wiek poważny chłopak nie miał przyjaciół i zawsze wybierał towarzystwo dorosłych. Imponowali mu sławni znajomi ojca. Choć ochrzczony formalnie w kościele ewangelicko-reformowanym w wieku dziesięciu lat, co pozwalało uniknąć kłopotów z administracją szkolną wymagającą chrztu, szybko stał się ateistą, naśladując w tym Władysława.
Nieco wcześniej, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, życie Romualda naznaczyło trudne doświadczenie. Władysław i Anna się rozeszli. Już wcześniej Władysław, na wzór własnych relacji rodzinnych, niemal nie utrzymywał związków z rodziną żony. Sumowscy należeli przecież do konserwatywnego ziemiaństwa kresowego i z tego powodu ostro potępiali związek Anny ze starszym o piętnaście lat rewolucjonistą. Matka Romualda później powtórnie wyszła za mąż za Tadeusza Dryńskiego. Romuald mocno przeżył rozstanie rodziców. Przyznał to nawet w jednym z powojennych życiorysów, pisząc, że ta sprawa przysporzyła mu dużo zmartwień. Zamieszkał z matką w willi, zwanej Róża, przy ulicy Piasta siedemnaście w Milanówku. Jeszcze bardziej zamknął się w sobie, nie miał ochoty na naukę. Tymczasem poglądy Władysława wyraźnie się radykalizowały. Już po przewrocie majowym odrzucił propozycję prezydenta Mościckiego objęcia stanowiska ministra oświaty. Przeszedł do antysanacyjnej opozycji i krytyki szanowanego przez siebie do tej pory Piłsudskiego. Sprowadziło to kłopoty na kursy Spasowskiego, atakowane za laickość oraz z powodu radykalnego profilu organizacji skupiającej absolwentów tej placówki – Koła Spasowiaków. W efekcie Władysław najpierw został wysłany na urlop, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku zmuszony do przejścia na emeryturę. To tylko pogłębiło jego radykalizację i tak mającą naturalną pożywkę w wielkim kryzysie, który właśnie dotarł do Polski. Wtedy też, świeżo po rozwodzie z Anną, wyjechał na kilka miesięcy do Paryża, gdzie zgłębiał teorię marksistowską. Po powrocie do kraju w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku związał się z radykalnym środowiskiem nauczycielskim, między innymi z Towarzystwem Oświaty Demokratycznej Nowe Tory oraz Polskim Komitetem Antywojennym i Antyfaszystowskim, inicjatywami powiązanymi z ruchem komunistycznym. Radykalizacja uwidoczniła się w jego działalności pisarskiej i publicystycznej. W koncepcjach pedagogicznych jednoznacznie opowiedział się za metodami wychowania w duchu marksizmu i bolszewizmu. Ogólnie zaczął opowiadać się za materialistyczną wizją filozofii. Zaangażował się w ostre potępianie faszyzmu i nazizmu, coraz chętniej spoglądając w kierunku Moskwy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku wydał swe najważniejsze dzieło ideologiczne – Wyzwolenie człowieka w świetle filozofii, socjologii pracy i wychowania ludzkości. W tej książce, wychodząc z pozycji marksistowskich, ostro krytykował kapitalizm, klerykalizm i religię jako taką. Publikacja ta odbiła się szerokim echem zarówno wśród lewicy, i to nie tylko w Polsce, reagującej na ogół entuzjastycznie, jak i w środowiskach bardzo krytycznie nastawionej prawicy. W dedykacji na egzemplarzu przeznaczonym dla trzynastoletniego wówczas Romualda Władysław pisał: Niech to dzieło będzie dla ciebie, mój synu, bratem kochanym, jak było dla mnie drugim dzieckiem, które rosło i dojrzewało jednocześnie z tobą. Głęboko kochający cię ojciec. Autorowi bardzo zależało, by syn przejął jego poglądy. By osiągnąć ten cel, rzucał na szalę cały swój rodzicielski autorytet. Starania przyniosły spodziewane rezultaty, a Romuald coraz bardziej uzależniał się intelektualnie i chyba też emocjonalnie od ojca filozofa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Władysław opublikował w Dzienniku Popularnym artykuł pod tytułem Faszyzm rozpala pożogę światową w numerze z trzeciego grudnia oraz opracowanie Z S R R Rozbudowa nowego ustroju, stanowiące wręcz apologię systemu sowieckiego, sformułowaną akurat u progu Wielkiej Czystki. Książka została szybko skonfiskowana przez władze z powodu autentycznego radykalizmu. Choć Władysław nigdy nie wstąpił do Komunistycznej Partii Polski, co być może uratowało mu życie, był gorącym entuzjastą komunizmu. Jak z perspektywy dziesięcioleci pisał Romuald, próbując przeniknąć osobowość ojca, stanowił on przedziwną mieszaninę przeciwieństw, porywczości i opanowania, introwertyka i społecznika zarazem, indywidualisty i autentycznego homo socialis, kipiącego energią działacza i samotnika filozofa. Nie pił, nie palił, nie grał w karty, nie gromadził niczego z wyjątkiem książek. Radykalizacja skutkowała pogłębiającym się ostracyzmem towarzyskim. Władysław czuł się coraz bardziej osamotniony, dawni znajomi unikali z nim kontaktów. Utrzymywał za to żywe relacje z absolwentami koła Spasowiaków. Wielu z nich zrobiło po drugiej wojnie światowej mniejsze lub większe kariery w ludowej Polsce. Wystarczy tu wymienić choćby historyków Natalię Gąsiorowską, Żannę Kormanową i Michała Szulina, czy działaczy partyjno-państwowych, posła i członka kierownictwa Z S L Władysława Ozgę albo naczelnego dyrektora Lasów Państwowych Stanisława Rzemisa. Ta niewielka, nieformalna, ale czynna sieć społeczna na pewno nie przeszkadzała w powojennej karierze młodego Romualda. Wręcz przeciwnie. Zarazem można wyczuć, że postępującą alienację z intelektualnego i towarzyskiego mainstreamu Władysław usiłował, może podświadomie, zrekompensować potęgowaniem swego wpływu na Romualda. Coraz usilniej pragnął go uformować na własne podobieństwo. W zachowanej korespondencji można dostrzec ślady pewnej zaborczości czy wręcz szantażu emocjonalnego wywieranego przez ojca na syna. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Romuald rozpoczął naukę w gimnazjum w Milanówku. Tutaj też uczył się słabo. Zapamiętał, że matka mocno przeżyła śmierć Józefa Piłsudskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, którego bardzo szanowała i podobno niejednokrotnie spotykała osobiście na różnych imprezach towarzyskich jeszcze przed pierwszą wojną światową. Mimo to, jak deklarował w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Romuald, z domu wyniosłem wychowanie postępowe i wolnomyślne. Choć takie zapewnienia brzmiały korzystnie w nowej powojennej rzeczywistości, w przypadku Spasowskiego należy je uznać za szczere. To ojciec miał bowiem zdecydowanie większy wpływ na jego poglądy i postawę życiową niż matka.
Z reguły w weekendy chłopak przenosił się do Władysława i jego dużego mieszkania w Warszawie. W odróżnieniu od matki, ojciec w rozmowach z synem mocno krytykował politykę Piłsudskiego i władz polskich, przestrzegając przed Hitlerem. Namawiał zarazem Romualda, by przykładał się do nauki, póki jeszcze ma czas. Chłopak w pełni podzielał wiarę Władysława w komunizm i jego nienawiść do nazizmu. Zapamiętał między innymi wspólne słuchanie sowieckich audycji przez dobry odbiornik radiowy marki Philips. Jak jednak twierdził po latach Romuald, wiara w komunizm nie przeszkadzała mu z coraz większą nieufnością patrzeć na działania Stalina i dostrzegać zbrodnie popełnione w Z S R S. Czy nie była to próba niuansowania ex post własnej postawy? Trudno oprzeć się takiemu wrażeniu. W kolejnych latach chłopak zgodnie z życzeniem ojca uczył się coraz lepiej, choć nie wybitnie. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku ukończył gimnazjum. Jedyną ocenę dostateczną miał z historii. Poza tym przeważały czwórki. Po wakacjach rozpoczął naukę w prywatnym liceum męskim Zgromadzenia Kupców miasta stołecznego Warszawy, mającym z oczywistych względów profil handlowy. Uczęszczali tam przede wszystkim Polacy pochodzenia żydowskiego. W szkole pociągały go zwłaszcza fizyka i biologia. Romuald przeprowadził się przy tej okazji już na stałe do ojca. Nic dziwnego, że obaj zbliżyli się do siebie jeszcze bardziej. Godzinami dyskutowali, czytali komunistyczną i nie tylko literaturę. Młodzieniec wyraźniej dostrzegał teraz radykalizację i coraz większe osamotnienie towarzyskie Władysława. Odwiedzali go już tylko radykalni działacze lewicowi i komunistyczni, wśród których miał duży autorytet. Syn niezmiennie akceptował radykalizujący się światopogląd ojca, choć nie mógł nie zauważyć jego rosnącej gwałtowności i niechęci do wysłuchiwania poglądów innych niż własne. Mimo to, jak wspominał, byłem z ojcem na sto procent. Jego przekonania, ideały były moje. Siadywałem u boku ojca i przysięgałem w myślach, że nigdy nie zejdę ze ścieżki, którą on wybrał i nie zawiodę nadziei, jakie we mnie pokładał. W krótkim życiorysie z marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Romuald ujął to krócej, odnosząc się do okresu nauki w liceum handlowym. Zapoznaje się z podstawowymi dziełami Marksa, Lenina i Stalina. Po latach Spasowski przekonywał, że w ślad za Władysławem z niezrozumieniem i niesmakiem przyjął nacjonalistyczny entuzjazm Polaków w momencie zajęcia Zaolzia w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Potępiał również mnożące się akty antysemityzmu. Pewnego razu miał nawet zostać pobity za wstawienie się za prześladowanym uczniem żydowskim i podobno w efekcie do końca życia borykał się z bólami kręgosłupa. Trudno zweryfikować tę historię, ale ogólnie postawa młodzieńca, opisana we wspomnieniach, zdaje się odpowiadać prawdzie.
W końcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Romuald krótko uczęszczał na tajne spotkania młodzieży komunistycznej. Później twierdził nawet, że prowadził koło uświadomienia społecznego, co mogło być nieco naciągane. W innym powojennym dokumencie stwierdził bardziej ogólnie, że prowadził ożywione dyskusje samokształceniowe z kolegami i przygotowywał referaty na spotkania z robotnikami. Na pewno na przełomie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego i tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbył miesięczne ćwiczenia wojskowe w Modlinie. Charakterystyczne, że karano go tam za odmowę uczestniczenia w niedzielnych mszach świętych. Spasowski bez problemów, ogólnie na czwórkę, zdał maturę w najbardziej typowym dla pokolenia Kolumbów terminie, dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zapisał się na studia fizyczne na U W. Teraz czekało go ostatnie lato w przedwojennym życiu, z perspektywą rozpoczęcia nauki akademickiej na jesieni. Jako świeżo upieczony maturzysta musiał zaliczyć kolejny obowiązkowy obóz wojskowy. Trafił do miejscowości Pyzdry pod Poznaniem. Znów ponoć jako jedyny nie chodził w niedzielę do kościoła. Z pewnym poczuciem wyższości patrzył na rówieśników, którzy nie rozumieli, że zbliża się katastrofa, a przy tym dufnych w siłę sanacyjnej Polski. We wspomnieniach szczerze przyznał się do postawy nacechowanej pychą, ale być może przecenił swe ówczesne przekonanie o nieuchronności wojny. Z obozu Romuald wysłał do Władysława list, w którym między innymi pisał: Wiesz, że kocham cię nade wszystko i najdroższymi dla mnie są chwile, gdy wraz z tobą rozmawiamy poważnie o zagadnieniach pierwszej wagi, które z niewątpliwą słusznością ujmujesz. Zauważyłem, że mój stosunek do ciebie różni się zasadniczo od tego, co myślą i mówią inni koledzy o rodzicach. Ja, gdy myślę o tobie, to przede wszystkim widzę nauczyciela duchowego. Czasami, gdy wszyscy śpią, widzę w wyobraźni przestrzeń bezbrzeżną i jakby smugę światła wybiegającą z jednego punktu, a rozjaśniającą całość. Owa smuga to wzniosła myśl ludzka, myśl Demokryta, Arystotelesa z Samosu, Giordano Bruno i wielu, wielu innych. I ty, mój ojcze, należysz do tych ludzi, do tych, co rozumieją stawać więcej od innych i mają jedynie prawdziwe zasady. A ja jestem ci nieskończenie wdzięczny za to, że widzę owo światło, żeś mnie nauczył je dostrzegać i troszeczkę rozumieć. Czy dam się przedłożyć ciemności? Nigdy. Trudno o lepszy przejaw niezwykłego przywiązania i podziwu, jaki w Romualdzie budził Władysław, oraz wpływu intelektualnego i emocjonalnego, jaki ojciec miał na syna. Starszy mężczyzna był dla młodszego najważniejszym, spiżowym wręcz autorytetem, punktem odniesienia, wyrocznią, absolutnym wzorem do naśladowania. To w takich właśnie słowach można szukać genezy trwałości późniejszych związków Spasowskiego juniora z komunizmem. Tę wyjątkowość dostrzegał sam Władysław, komentując w późniejszym liście do byłej żony deklarację Romualda. Chyba niewielu ojców na świecie może poszczycić się podobnym wyznaniem dorosłego już syna. Co do mnie, wyznanie Romka najgłębiej mnie uszczęśliwiło.
Tymczasem po zakończeniu szkolenia na obozie Romuald zatrzymał się na kilka tygodni w Milanówku u matki i jej męża, Tadeusza Dryńskiego. We wrześniu czekały go jeszcze ćwiczenia wojskowe dla studentów. W Milanówku obchodził dziewiętnaste urodziny. Z tej okazji ojciec pisał do niego: Wiedz, mój kochany, że nic nie zastąpi ci w życiu dwóch rzeczy. Z jednej strony zdrowia, żywotności i mocy organizmu, a z drugiej strony pracowitości, gorącej i ofiarnej miłości do wszelkich pięknych i szlachetnych wartości ogólnoludzkich. Te ostatnie tworzył zaś nowoczesny, rewolucyjny widnokrąg społeczny. Co to wszystko znaczy i jak to osiągnąć, tłumaczył Władysław. Dowiesz się, synu, z prac moich. Na razie zalecał konkretnie. Z całego serca radzę ci jak najprędzej i jak najgruntowniej opanować język rosyjski. Mowa rosyjska stała się dziś konieczną dla każdego człowieka pragnącego opanować świat idei i dążeń najbardziej postępowej i przodującej części ludzkości. Do listu ojciec dołączył egzemplarz książki Zarys filozofii monistycznej Ernesta Haeckla z dedykacją, w której pisał: Tylko w ustroju socjalistycznym twórczość naukowa stanie się niewyczerpanym źródłem jawnie i rewolucyjnie zapładniającym życie jednostek i narodów. Jak widać, ojciec usilnie, na każdym kroku i przy każdej okazji starał się wpoić synowi wartości, które sam wyznawał. A starania te były tym większe, im bardziej podatny pozostawał na nie Romuald. Podkreślanie potrzeby opanowania języka rosyjskiego okazało się przy tym prorocze. Pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku świeżo upieczony student wrócił do Warszawy. Korzystając z wolnego czasu skupił się na swym hobby – konstruowaniu odbiornika radiowego. trzydziestego pierwszego sierpnia ukończył tę pracę i raz jeszcze pojechał do Milanówka. Tam dosięgła go wojna. Materiał był fragmentem książki Rurarz Spasowski – Żywoty równoległe. Wokół ucieczek ambasadorów P R L w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Tom pierwszy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Autorstwa Patryka Pleskota. Opracowanie Histmag kropka org we współpracy z wydawnictwem I P N. Czytał Mateusz Balcerkiewicz. Zapraszamy do zakupu książki. Link znajdą Państwo w opisie materiału.